Cześć, witajcie na kanale Zrób to sam. Tutaj mam taką torebkę zrobioną ze starego t-shirta. W myśl zasady ze starego nowe. Ozdobiłam troszkę tego t-shirta i pokażę Wam zaraz, jak to zrobiłam. Tutaj jest torba z białego t-shirta. Mam też kawałek tektury. I tutaj mam turkusowy spray do tekstyliów. No i z tej samej firmy turkusowy Fashion Liner do tekstyliów oraz papierową taśmę klejącą we fioletowym kolorze. Ale oczywiście kolor nie ma znaczenia, może być właściwie jakakolwiek taśma klejąca. I najpierw rozkładam gazety i wkładam mój kawałek tektury do torebki. Teraz przyklejam paski taśmy, naklejam na wierzch torebki od dołu do góry. Musi być w miarę pionowo, w miarę równo. Dół i górę przyklejam do gazety, żeby torebka mi się nie przesuwała. Zostawiam odstęp mniej więcej na szerokość jednego paska i przyklejam kolejny. Już mam całą torbę wyklejoną paskami. Teraz mogę zabrać się za tutaj zaklejenie rączki, żeby nie zapryskać jej na turkusowo. Tutaj zasłoniłam jeszcze gazetą ścianę, żeby nie mieć całego mieszkania w tym sprayu. No już właściwie mogę zacząć sprayować. Biorę właśnie mój spray i będę pryskać mniej więcej z odległości dwudziestu centymetrów. I zapryskam jeszcze raz drugą warstwę, żeby kolor był trochę intensywniejszy. Teraz odkleję jeden pasek, żeby sprawdzić, jaki jest efekt. I tutaj już widzę, że mamy bardzo równe linie. Te brzegi krawędzie widać bardzo wyraźnie. Wydaje mi się, że efekt jest bardzo dobry. Oczywiście musimy zostawić do wyschnięcia.
No i właśnie tak wygląda po wstępnym wyschnięciu. Tutaj wydaje mi się, że idealnie pasuje na lato taka torebka. Jeszcze postanowiłam ją troszkę bardziej ozdobić fashion linerem i dlatego robię kropki na środku paska, mniej więcej w równych odstępach. Jeszcze na sąsiadującym pasku na tej samej wysokości również takie kropki z fashion linera. Tutaj właśnie mam po środku takie kropki i jeszcze zrobię po bokach. Oczywiście to wszystko będzie musiało wyschnąć. Kiedy wyschnie, zajmę się drugą stroną i pokażę Wam w kolejnym filmiku, w jaki sposób będę ozdabiać drugą stronę. No i ta strona już jest gotowa. Spray musi schnąć około dwie godziny, a ten efekt z Fashion Linera około sześć godzin. I po tym czasie trzeba włożyć wszystko albo do piekarnika na osiem minut na sto pięćdziesiąt stopni, albo prasować przez kalkę, co właśnie zamierzam zrobić, kiedy tylko wszystko wyschnie. Zapraszam Was do dzielenia się Waszych doświadczeń ze sprayowaniem tekstyliów, ze sprayowaniem ubrań. Jeśli macie jakieś pomysły albo ciekawe uwagi dotyczące tego, to zapraszam do podzielenia się w komentarzach. Jeśli Wam się podobał ten filmik, jeśli Was zainspirował, to bardzo się będę cieszyć z lajków. Widzicie, mam tutaj totalnie niebieskie ręce i zapraszam Was również do subskrypcji tego kanału oraz oglądania innych naszych pomysłów na naszym kanale. Do następnego razu, cześć!